Będąc w Wietnamie nie zabraknie oczywiście sprawdzenia jednej z najpopularniejszych sieciówek na całym świecie, czyli K F C. Chodźmy spróbować, jak smakuje wietnamskie K F C. Dobra, otrzymaliśmy nasz set i pierwsza różnica jest taka, że na przykład Pepsi otrzymaliśmy w szklanej szklance. Yy, jeszcze jest to, że sobie sami sosy dajemy, tak, z tego co wam pokazywałem. No i tak o, próbujemy frytka, to najważniejsze, czy jest chrupiący z ketchupem. Ty, chrupiący, chili. Hmm, też bardzo dobre chili. Bardzo dobre, takie jak na K F C. W Tajlandii chyba takie samo jest, tak mi się wydaje. Zobaczmy burgerka. Zinger wleciał teraz, patrzcie to. Jest, jest tutaj pomidorek, sałata, kurczak, próbujemy. Co mogę powiedzieć, że no taki burger jak z K F C po prostu, szału nie ma, zwykły burger z K F C. Spróbujmy jeszcze kolkę, słomki oczywiście plastikowe. Pepsi, jak w każdym innym, e, K F C moim zdaniem. I tyle na temat. Smacznego, drogi widzu.